Wyobraź sobie najbogatszy kraj świata. A teraz powiedz, jaki kraj przyszedł ci do głowy? Stany Zjednoczone? Niemcy? Japonia? A może Arabia Saudyjska albo Norwegia? Otóż nie. Hajsownik. Tu poznasz historie, które pokazują, że pieniądze rządzą światem. Ale nie zawsze tak, jak myślisz. Zapraszam, Mateusz Konopacki. Wielkie Księstwo Luksemburga. Tak, Wielkie Księstwo Luksemburga jest najbogatszym krajem na świecie. Ej, a Luksemburg to czasem nie miasto? Tak, Luksemburg to miasto. Stolica państwa Luksemburg. Kraj o powierzchni dwa tysiące pięćset kilometrów kwadratowych w środkowej Europie. dwa tysiące pięćset to naprawdę niewiele. Przez cały kraj przejedziemy samochodem w godzinkę. Dosłownie. Z północy na południe osiemdziesiąt dwa kilometry, ze wschodu na zachód pięćdziesiąt siedem. Ale w tej mikroskali kryje się gospodarcza bestia. Wziąłem sobie ten kraj na warsztat, ponieważ chciałbym, aby dla nas, dla Polski, był to rodzaj kompasu. Co trzeba zrobić, aby być gospodarczą potęgą? Gdzie jesteśmy teraz? Czego nam brakuje? Co trzeba zmienić? Zacznijmy sobie jednak od kilku ciekawostek. Wielkie Księstwo Luksemburga to demokratyczna monarchia konstytucyjna. Oznacza to tyle, że mają księcia Henry'ego Luksemburskiego obecnie. Luksemburg liczy sześćset sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. To tyle, ile ma Wrocław. To pierwszy kraj na świecie, który wprowadził całkowicie bezpłatny transport publiczny. Pewnie uznali, że nie ma sensu kasować biletów. I tak zaraz wysiadasz. W Luksemburgu używa się trzech języków: luksemburski, francuski i niemiecki. Luksemburski to język narodowy, najczęściej używany w domu, ale również w mediach. Francuski to język prawa i administracji. Wszystkie prawa, ustawy, przepisy pisze się po francusku. Niemiecki to język mediów i szkoły. Dzieci zaczynają naukę właśnie od niemieckiego. Gazety, portale informacyjne, strony są po niemiecku. Dogadasz się tam również po angielsku, no i nie zdziw się, jak trafisz na portugalski, bo co szósty mieszkaniec Luksemburga to właśnie portugalski imigrant. Dobrze, ale jaką miarą pozwalam sobie stwierdzić, że Luksemburg jest najbogatszym krajem na świecie? Za miarkę biorę P K B na mieszkańca. P K B to produkt krajowy brutto, czyli suma wartości dóbr i usług wytworzonych w danym kraju w ciągu roku. Ale ponieważ jest różnica, czy mamy tysiąc dolarów w Kongo, czy mamy tysiaka w Ameryce, to będę posługiwał się tutaj wartością P K B na mieszkańca wyrażoną w parytecie siły nabywczej. Czyli ile faktycznie jesteśmy w stanie kupić za to, co zarabiamy w danym kraju. Według tej miary Luksemburg ma sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów na mieszkańca.
W ścisłej czołówce jest również Singapur, a kraje, które zwykle postrzegamy jako bogate, prezentują się następująco. Norwegia sto osiem tysięcy dolarów, Stany Zjednoczone osiemdziesiąt siedem, Niemcy siedemdziesiąt, Francja sześćdziesiąt pięć, a Polska czterdzieści cztery tysiące. I teraz przypomnij sobie wszystkich polityków, którzy cię straszą, że w Polsce dzieje się źle, kraj się sypie, gospodarka jest zagrożona. Otóż Japonia ma czterdzieści sześć tysięcy. Jeszcze raz, Polska ma czterdzieści cztery tysiące. Czy nadal wierzysz, że Polska to biedny kraj? Portugalia ma czterdzieści dwa tysiące, Hiszpania czterdzieści siedem, Włochy pięćdziesiąt dwa, a taka Arabia Saudyjska ma około pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Tak, jesteśmy dokładnie między Portugalią a Japonią. Sam przyznaj, wstydu nie ma. No dobrze. Ale pewnie znajdzie się ktoś mądry, kto powie, no wiesz, indeks P K B to nie wszystko, to raczej mało doskonały wskaźnik, jeśli chodzi o poziom życia w danym kraju. No to dołóżmy jeszcze kilka wskaźników. World Happiness Report, czyli wskaźnik zadowolenia z życia, który uwzględnia takie rzeczy jak właśnie P K B, z uwzględnieniem siły nabywczej, wsparcie społeczne, zdrowie, wolność gospodarcza, hojność czy korupcję w rządzie. Oczywiście pamiętam, że bohaterem tego odcinka ma być Luksemburg. Więc World Happiness Report wyrażany jest w skali od zera do dziesięciu. Im więcej, tym lepsze życie. I według tego wskaźnika Luksemburg ma siedem przecinek dwanaście. W tym rankingu od ośmiu lat króluje Finlandia z wynikiem siedem przecinek siedemdziesiąt trzy. Dla porównania Polska ma sześć przecinek sześćdziesiąt siedem, a inne kraje mają Niemcy sześć przecinek siedemdziesiąt pięć, U S A sześć przecinek siedemdziesiąt dwa, Japonia sześć przecinek piętnaście. Weźmy sobie na koniec jeszcze wskaźnik wolności gospodarczej, czyli Index of Economic Freedom. Ranking, który ocenia, jak bardzo polityka danego kraju sprzyja swobodnej działalności gospodarczej. Innymi słowy, jak łatwo jest w danym państwie prowadzić firmę, zarabiać, inwestować, handlować czy chronić swoją własność przed nadmierną ingerencją państwa. Tu posługujemy się skalą od zera do stu, im wyższy wynik, tym większa wolność gospodarcza. W tym rankingu króluje Singapur z wynikiem osiemdziesiąt cztery przecinek jeden. Dla porównania Luksemburg siedemdziesiąt dziewięć i pół, Polska sześćdziesiąt siedem przecinek jeden. Co tutaj jest wynikiem nieznacznie poniżej średniej z tego regionu. Wiąże się to właśnie z wydatkami budżetowymi, naszym sądownictwem i tym, jak pracuje rząd. U S A siedemdziesiąt przecinek dwa, Niemcy siedemdziesiąt jeden przecinek sześć, Japonia siedemdziesiąt przecinek dwa, czyli dokładnie tyle, ile Stany Zjednoczone. Co Luksemburg dosypuje do kawy, że wszyscy są tam tacy bogaci? I czy Polska może dostać przepis? Przyjrzyjmy się strukturze państwa. Może zamiast ministerstw wystarczą dwa banki i fontanna z gotówką. Luksemburg ma parlament dwuizbowy, Izba Deputowanych sześćdziesiąt osób wybieranych co pięć lat oraz Rada Państwa jako organ doradczy, który opiniuje ustawy. Książę, obecnie Henry Luksemburski, ma prawo weta, ale w praktyce pełni on tylko role reprezentacyjne i samodzielnie stara się nie mieszać w polityce. Władzę wykonawczą sprawuje rząd, na którego czele stoi premier. Czyli struktura państwa Luksemburg tylko nieznacznie różni się od Polski, a więc tu raczej nie znajdziemy recepty na fortunę. Gospodarka. Mówiąc o gospodarce, dzielimy ją na trzy sektory: usługi, przemysł i rolnictwo. Przez setki lat naszej historii większość krajów opierała swoją gospodarkę na rolnictwie. Byliśmy społecznością feudalną. Na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku nastąpił dynamiczny rozwój przemysłu. Powstawanie fabryk, nowe wynalazki, przetwórstwo stali. Szybko rozwijające się kraje miały ten sektor bardzo rozbudowany. Dzisiaj o rozwiniętej gospodarce świadczy dominacja sektora usługowego. Dlaczego? Usługi, zwłaszcza finansowe, technologiczne, edukacyjne czy zdrowotne, wymagają zaawansowanej wiedzy, kwalifikacji i infrastruktury, co świadczy o rozwiniętej gospodarce. W miarę rozwoju technologii i automatyzacji mniej ludzi potrzebnych jest do produkcji dóbr materialnych. Wzrost zamożności społeczeństwa powoduje większy popyt na usługi, zdrowie, edukację, rozrywkę, finanse. Usługi stają się ważniejszą częścią gospodarki, bo po prostu ludzie mogą sobie na nie pozwolić. Jak wygląda struktura Luksemburga? Sektor usług stanowi około osiemdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu procent P K B. Finanse i bankowość. Luksemburg to jeden z największych światowych centrów finansowych z bardzo rozwiniętym sektorem bankowym, funduszami inwestycyjnymi, usługami zarządzania aktywami i ubezpieczeniami. Stanowi około jednej trzeciej P K B. Usługi biznesowe i profesjonalne, obsługa firm, doradztwo, I T, księgowość, konsulting, outsourcing usług biznesowych to jedna piąta P K B. Handel i logistyka. Położenie geograficzne i rozwinięta infrastruktura transportowa Na przykład huby logistyczne sprzyjają handlowi i usługom transportowym. Jest to jedna dziesiąta P K B. Turystyka i usługi publiczne mają mniejsze, ale rosnące znaczenie. Przemysł to około dziesięć do trzynastu procent P K B. Przemysł metalurgiczny i produkcja stali, tradycyjnie jeden z filarów gospodarki, choć znacznie mniejszy niż kiedyś. Dzisiaj stanowi około pięć procent P K B. Przemysł chemiczny, produkcja sprzętu elektrycznego i elektroniki. Małe, ale dynamiczne sektory przemysłowe. Produkcja wyrobów z tworzyw sztucznych, samochodów i maszyn również obecne, ale niedominujące. Rolnictwo i rybołówstwo stanowi poniżej jednego procent P K B. Bardzo niewielka rola z powodu małej powierzchni kraju i urbanizacji. Po drugiej wojnie światowej hutnictwo i przemysł ciężki dominował to państwo, generując połowę P K B. Sektor rolniczy po wojnie stanowił około pięć do dziesięciu procent gospodarki. Obecnie spadł poniżej jednego procenta. Co się wydarzyło pomiędzy? Bo Luksemburg po wojnie nie był krajem bogatym. Po drugiej wojnie światowej Luksemburg zaczął szukać nowych źródeł rozwoju gospodarczego, poza tradycyjnym przemysłem, czyli na przykład hutnictwem. Postanowiono rozwijać sektor usług, zwłaszcza finansowych, aby zdywersyfikować gospodarkę. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku uchwalono pierwsze przepisy dotyczące funduszy inwestycyjnych, co było jedną z pierwszych prób przyciągnięcia kapitału zagranicznego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku powstała ustawa o funduszach inwestycyjnych typu SICAV, Société d'Investissement à Capital Variable. Bardzo elastyczna forma funduszu, którą szybko pokochali inwestorzy. Rząd i parlament wielokrotnie dostosowywał prawo, by umożliwić powstawanie nowych instytucji finansowych, funduszy hedge czy firm ubezpieczeniowych. Luksemburg stał się jednym z założycieli Unii Europejskiej i aktywnie uczestniczy w tworzeniu unijnego prawa finansowego. Przystosował swoje regulacje do wymogów unijnych, co uczyniło go kluczowym hubem funduszy na rynku europejskim. Równocześnie po kryzysie finansowym dwa tysiące ósmego roku i presji międzynarodowej na przejrzystość, Luksemburg zaczął ograniczać tajemnicę bankową i zwiększać compliance. Compliance to pilnowanie, żeby firma grała zgodnie z zasadami. Podsumowując, Luksemburg stał się światowym centrum finansowym dzięki długofalowej strategii państwa, która łączyła stabilność polityczną, sprzyjające regulacje prawne i korzystne warunki podatkowe.
Decyzje o rozwoju sektora finansowego były świadome i podejmowane przez władze kraju już od lat pięćdziesiątych, a od tego czasu sukcesywnie rozwijane i dostosowywane do zmian na rynkach międzynarodowych. Jeśli Luksemburg zdołał zbudować całą gospodarkę na przetrzymywaniu cudzych pieniędzy, to może my też powinniśmy ogłosić narodowy plan. Zamiast złóż miedzi chcemy złóż kont bankowych. Przyjrzyjmy się bliżej, jakie firmy otworzyły się w Luksemburgu i co je tam przyciągnęło. Są to Amazon, Spotify, Facebook, eBay, PayPal, ArcelorMittal to światowy gigant stalowy, Cargolux Airlines International, jedna z największych europejskich linii cargo, Ferrero International, holding takich firm jak Kinder czy Nutella, Rakuten Europe to japoński gigant technologiczny. To co przyciągnęło tych gigantów do Luksemburga? Z pewnością były to korzystne przepisy podatkowe, dobre połączenia komunikacyjne w centrum Europy, stabilność polityczna i ekonomiczna, specjalistyczne usługi finansowe i prawne, a może też to, co wyszło w aferze LuxLeaks w dwa tysiące czternastym roku. Nie wiem, ale fakty, które wypłynęły na jaw, też mogły nieco zachęcić wielkie korporacje, by zakładały swoje oddziały w Luksemburgu. A o co dokładnie chodziło z tą aferą? LuxLeaks to afera podatkowa z dwa tysiące czternastego roku, która ujawniła, jak międzynarodowe korporacje zawierały poufne umowy podatkowe z władzami Luksemburga, by legalnie unikać płacenia podatków w innych krajach. Setki firm, między innymi Apple, Pepsi, IKEA, Amazon, A I G, Deutsche Bank, FedEx, Starbucks, zawierały tak zwane tax rulings, porozumienia z luksemburskim Urzędem Skarbowym. Umożliwiały one przesuwanie zysków do Luksemburga, gdzie były opodatkowane na symbolicznych poziomach, często poniżej jednego procenta. Chodziło o obniżanie podatków w krajach, gdzie te firmy faktycznie działały i zarabiały. Jak to działało? Firmy zakładały spółki córki w Luksemburgu, zarabiały w różnych krajach w całej Europie i nie tylko. A ponieważ podatek C I T, czyli podatek dochodowy dla firm w Polsce wynosi dziewiętnaście procent, w niektórych krajach może on wynosić nawet około trzydzieści procent, to te firmy transferowały swoje zyski do Luksemburga, gdzie dzięki uzgodnieniom z luksemburskim fiskusem płaciły mikroskopijne podatki od miliardowych przychodów. To nie było nielegalne, ale bardzo kontrowersyjne i budzące pytania o moralność optymalizacji podatkowej i równość reguł gry dla małych firm. Co wyszło na jaw?
Ponad trzysta czterdzieści firm korzystało z takich praktyk. To był moment, kiedy neutralność podatkowa Luksemburga przestała być tylko szeptaną tajemnicą finansistów. Nawiasem mówiąc, neutralność podatkowa oznacza brak podatków. Podejrzewam, że jeśli ty prowadzisz firmę, to pewnie też wolałbyś nie płacić nic fiskusowi. Dlatego przyjrzyjmy się jeszcze bliżej, w jaki sposób te ogromne firmy unikały płacenia podatków. Firmy te korzystały z takich wybiegów jak holdingi i ceny transferowe. Omówmy sobie tak pokrótce każdy z nich. Holding to firma matka, która posiada udziały lub akcje innych firm. Sama nie musi nic produkować, ale zbiera zyski, bo przecież ma udziały. Zalety holdingu: zarządzanie i kontrola. Łatwiej ogarniać wiele biznesów z jednego miejsca. Podatki. Można korzystać z korzystnych przepisów, na przykład w Luksemburgu czy Holandii. Bezpieczeństwo. Jeśli jedna firma zbankrutuje, nie pociąga ze sobą reszty grupy. Optymalizacja kosztów, na przykład jedna centrala, wspólne I T, księgowość i tak dalej. Omówmy sobie jeszcze mechanizm cen transferowych. Działa to podobnie jak holding, tylko powody transferu zysków są nieco inne. A jakie? Na przykład prawa do użytkowania oprogramowania, tak jak robiła to firma Apple. I P boxy, czyli Intellectual Property, pod tym hasłem kryje się cała masa rzeczy, na które można wystawić fakturę. Logo, patenty, technologie, tak jak na przykład robił to Starbucks, gdzie każdy rodzaj ich kawy jest osobno opatentowany, czyli sprzedają swoje cappuccino i muszą opłacić licencję patentową na tą kawę do swojej spółki w Luksemburgu lub innym podobnym kraju. Co jeszcze można ofakturować? Zarządzanie, czyli na przykład opracowanie strategii dla danej firmy lub inną usługę strategiczną. No i pożyczki, czyli spółka matka pożycza pieniądze spółce w swoim kraju, a ta musi je oddać z procentem. Z takim procentem, by mieć pewność, że nie zostało już nic do opodatkowania. Ale żeby nikogo nie kłuło w oczy takie wyprowadzanie pieniędzy, tworzyły się mechanizmy jak na przykład Double Irish with a Dutch Sandwich, czyli firmy zależne odprowadzały zyski do Irlandii, Irlandia do Holandii, Holandia do innej spółki w Irlandii, ale tym razem zarząd tej spółki nie znajdował się na miejscu, tylko na Bermudach, więc pieniądze tam trafiały, a tam okazuje się, że stawka podatku dochodowego wynosi zero złotych, dolarów czy czegokolwiek. Oczywiście te firmy, spółki i tak dalej nie muszą już używać swoich oficjalnych nazw brandingowych. Można tu jeszcze bardziej zamieszać, by mieć pewność, że nikt nie będzie miał siły, by do czegoś się przyczepić. Wywołało to mnóstwo kontrowersji, kiedy wyszło na jaw. Dlatego Irlandia zmieniła przepisy podatkowe w dwa tysiące dwudziestym roku, no i wszyscy nagle zaczęli uczciwie płacić podatki. No, wiadomo, że nie.
W miejsce Double Irish with a Dutch Sandwich powstały inne połączenia. Do gry włączyły się takie kraje jak Malta, Singapur, Jersey. Oczywiście Luksemburg, Holandia, Irlandia też są ciągle w grze. Zaczęto sprzedawać Cloudnomics, niewidzialną wartość jak know-how, bazy danych, licencje, w których miejsce powstania wartości jest trudne do określenia. W związku z czym ciężko ubiegać się o podatek od tej wartości w konkretnym kraju. Także kiedy politycy mówią, nałóżmy podatek na największe korporacje, podatek cyfrowy, to trzeba się bardzo dobrze przyjrzeć, w jaki sposób chce on takie firmy opodatkować, bo większość z nich ma już po dziesięć gotowych rozwiązań na każdą taką próbę. A, i jeszcze dorzucę kilka innych metod wyprowadzania zysków. Badania i rozwój. Prace nad oprogramowaniem, testy produktów, badania nad A I, chipy świetnie kwalifikują się do obniżek podatkowych. Fundacje charytatywne. Przelewasz pieniądze na fundację? Ona też może kupić nowy samochód albo jakąś nieruchomość. Darowizny można odliczyć od podatku. Amortyzacja. Nieruchomość, sprzęt, oprogramowanie wszystkie mają zdolność do obniżenia dochodu, czyli obniżenia podatku. Straty. W wielu krajach, w tym w Polsce, można odliczyć straty z poprzednich lat od przyszłych zysków. Podsumowując, nowoczesna optymalizacja podatkowa to nie tylko kajmany i tajne konta. Dziś wielkie firmy wykorzystują legalne przepisy, inwestują w badania, odpisują amortyzację, udzielają pożyczek samym sobie, zakładają fundacje, przerzucają I P i korzystają z ulg. To nie szara strefa, to ściągawka z kodeksu podatkowego. Państwa ją stworzyły, korporacje tylko ją czytają. Dokładnie. Ze zrozumieniem. Jak to jest, że Luksemburg woli pozwalać korporacjom prać kasę bez podatków, zamiast ich normalnie skroić? Serio. Nikt tam nie wpadł na pomysł, że można po prostu, no nie wiem, ściągać pieniądze? Czy może jednak te wszystkie Amazonki i Google przynoszą coś więcej niż tylko ładne logo na budynku? Otóż przynoszą. dwieście tysięcy osób każdego dnia wali tam do roboty jak w pielgrzymce. W sensie oprócz swoich. Luksemburg ma sześćset sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, to taki Wrocław. Jeśli odejmiemy dzieci, emerytów i rencistów, to pewnie zostanie nam jakieś dwieście trzysta tysięcy osób pracujących lokalnie. Oprócz nich codziennie do pracy do Luksemburga dojeżdża jeszcze dwieście tysięcy osób z Niemiec, Francji czy Belgii.
Te osoby opłacają tam składki, korzystają z restauracji, kupują lokalne produkty. To powoduje większy wzrost P K B, a dzięki temu, że ten kraj jest tak mały, nie musi wykładać grubej kasy na dużą infrastrukturę. Nie ma też problemu z ujemnym przyrostem naturalnym. Zamiast walczyć i atakować korporacje, postanowili się z nimi po prostu dogadać. Na koniec jeszcze mam jedną ciekawostkę o Luksemburgu i ich sposobie myślenia. Luksemburg jako pierwszy kraj na świecie przyjął przepisy pozwalające prywatnym firmom posiadać zasoby wydobyte z kosmosu. Tak, na przykład z asteroid. Tak, bo Luksemburg chce być krajem przyszłości. Finanse, technologie, kosmos. A ponieważ w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku został podpisany traktat Outer Space Treaty, mówiący, że państwa nie mogą zawłaszczać przestrzeni kosmicznej ani ciał niebieskich. Nikt nie powiedział, że nie można z nich wydobywać surowców, bo dla nich wydobycie nie równa się zawłaszczeniu. No cóż, nikt inny nie ustalił jeszcze innych reguł gry, więc według nich wszystko gra. Szczególnie, że Luksemburg sam inwestuje głównie w space mining, czyli wydobycie surowców z ciał niebieskich. Inwestuje w startupy, głównie amerykańskie, skupiające się na pozyskiwaniu pozaziemskich surowców. Przewiduje, że za dwadzieścia trzydzieści lat wydobycie takich surowców będzie trendem. Ponieważ sam nie ma warunków, aby budować i startować rakiety, postanowił zostać kosmicznym bankierem i je finansować. Sprytnie? Wydaje mi się, że oni myślą dwa kroki naprzód. Obecnie mają około siedemdziesięciu firm rozwijających sektor kosmiczny. Pracuje w nich około tysiąc czterysta osób. Wprowadzają liczne programy do rozwoju tego sektora, ze szczególnym naciskiem na space mining. Są członkami E S A, czyli Europe Space Agency, ale nie oni jedni. Czy wiesz, że w Polsce działa około czterystu firm w sektorze kosmicznym? Pracuje w nim około piętnastu tysięcy osób. Specjalizujemy się głównie w technologiach satelitarnych, robotyce i optyce. Jesteśmy członkiem E S A od dwa tysiące dwunastego roku i dokładamy do rozwoju sektora kosmicznego około dwustu milionów euro rocznie. Także kiedy następnym razem będziesz chciał powiedzieć, że Polska to biedny, zacofany kraj, to zastanów się na tym dwukrotnie. No i tak to właśnie wygląda. Kraj mniejszy niż lokalny market, a kręci globalny biznes, jakby miał przynajmniej trzy oceany i armię Marines. A jeśli masz ochotę pogadać o tym, czy to spryt, przekręt, czy po prostu kapitalizm w wersji deluxe, to wpadaj na grupę Hajsownik na Telegramie lub na Facebooku.
Tam sobie możemy razem podywagować, komu jeszcze opłaca się być zbyt małym, by płacić podatki.